Kochanych przyjaciół z całej Polski, z tej strony Kamil z Dziadkowy Sad Tradycji Smak, Kamil informatyk, ekonomista. Każdy wie już, o co chodzi, kto mnie zna. Czyli jabłka dla dzieci z alergią, bez glifosatu i metali ciężkich. Nagrywam ten film specjalnie dla Pomorza, dla pewnej klientki, która prowadzi grupę o zdrowym odżywianiu. Niestety, jak zawsze, kilku sadowników pod moim postem napisało głupoty typu, że to bez oprysków to tak nie urośnie. No i właśnie dlatego nagrywam ten film. O co chodzi, jak to wygląda. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Wydajność. Normalne sady, co za tym idzie, to jest zarobek, bo to jest bardzo ważne, żeby jakoś, wiadomo, przeżyć. Normalne sady mają około 100 ton z hektara. Ekologiczne z certyfikatem mają około 60, z reguły jest to 50 ton z hektara. Ja z reguły zbieram 15 ton z hektara. Czemu? A więc są to drzewka na starych podkładkach. Tutaj wszystko, co widzicie, to są czempiony, ligole, kortlandy. Wszystko jest na A2. Nikt już tak nie sadzi. Od 20 ponad lat nikt nie używa takich podkładek. Czemu? Ponieważ na starych podkładkach na jabłko czeka się od posadzenia od 4 do 5 lat. Na ligola czekałem 7 lat. Można przyjechać, popytać moich sąsiadów. Tak jak mówię, na siódmy rok dopiero zaczął mi ligol owocować. Dzięki stosowaniu starej podkładki nie trzeba pryskać tak bardzo i nawozić. To są bardzo mocne korzenie. Tak jak kiedyś, takie drzewo może rosnąć nawet 50-60 lat i jemu nic nie będzie. Natomiast wszystko, co sadzi się od ponad 20 lat, jest na podkładkach karłowatych tak zwanych. Podkładki karłowate wyrywa się po maks 15 latach. Z reguły sadownicy wyrywają po 12 latach, te drzewo już przestaje owocować. A co za tym idzie, trzeba na potęgę je nawozić i pryskać, bo one bez oprysków po prostu nie urosną. I to jest jedna rzecz. Druga, jest coś takiego jak wysiew parcha. Wysiew parcha jest to, no parch jest najgorszą chorobą, jaka jest w jabłku. Więc trzeba go nieustannie pryskać przed deszczem, po deszczu. Niektórzy nawet 3 razy w tygodniu pryskają. Dlatego ja wykupuję komunikaty, które tam nie kosztują 240 zł i siedzę cały marzec i cały kwiecień non-stop w komputerze we wszystkich pogodach, aby jak tylko komunikat się pojawi, wstrzelić się perfekcyjnie w oprysk miedzianem, czyli środkiem ekologicznym lub siarką na tego parcha. Potrzebna mi jest wilgotność, nie może być poniżej 60%, bo oprysk wyparuje, nie może być powyżej 90%, bo oprysk spłynie od wilgotności. Więc tak to wygląda. No i co dalej? No wiadomo, bez deszczu i idealna temperatura. Ja używam, jak wiecie, tak jak mój świętej pamięci dziadek, tylko miedzianu i siarki. Tylko i wyłącznie do kwitnienia, więc to jest 3 razy miedzian, 3 razy siarka, więc tak to wygląda. Dlatego te jabłka nie mam kompletnie żadnych pozostałości. Nie ma czegoś takiego jak uczulenie na owoc. Ja jestem tego najlepszym przykładem, ponieważ mam już klientów z całej Polski, szczególnie przyjeżdża Warszawa i Płock, z dziećmi, które nigdy nie mogły jeść truskawek, nie jadły po kilka lat, po 5, 6, 7. U mnie zjadły kilogram truskawki i nic. I po prostu dalej nic im nie jest, żadnego po prostu uczulenia, żadnej wysypki, żadnego bólu brzucha. Nie ma czegoś takiego. Uczulenie jest tylko na pozostałości. Więc tak to wygląda. No i duża, kolejna ważna u mnie rzecz, mam ziemię trzeciej klasy. Za bardzo się na tym nie znam, <laughs> jestem informatykiem, a nie sadownikiem. Sadownikiem jestem, 7. rok, ale to tak, nie powiem, że hobbystycznie, ale po prostu ja tak nie wchodzę bardziej szczegółowo w to. Ogólnie mam trzecią klasę ziemi, z tego co wiem, Grójec ma piątą, szóstą klasę ziemi. Być może przez to też te jabłuszka mi tak ładnie owocują. Nie ma tu przede wszystkim glifosatu, czyli bardzo rakotwórczego związku. Dzieci 4-5-letnie mają już go przekroczone nawet 400%. Można zrobić badania, takie badania kosztują chyba około 250 zł. Mówi o tym bardzo często pan Jerzy Bustowski. Naprawdę polecam obejrzeć jego kanał. On między innymi tam pozwał kiedyś Roundup odnośnie zawartości glifosatu we krwi u dzieci. Więc też naprawdę pan robi super robotę. No i mówię, tak to u mnie wygląda. Druga rzecz, śliwka, truskawka. Wszystko u mnie na potęgę gnije. Śliwki w tym roku zabrakło mi jak zawsze kilku ton. Ale czemu zabrakło? 4 tony zgniły. To nie jest tak, jak daję piękne zdjęcia i że to tak ładnie wygląda. Nie. To trzeba wszystko przerwać, przebrać. Śliwki mam z reguły pół na drzewie zgnitej i robaczywej. Naprawdę jest ogrom pracy, dlatego takie gospodarstwa są stracone. Nikt u mnie nie chce pracować na podstawie truskawki. Ludzie zbierają około, pracownik zbiera około 150 łubianek. U mnie zbiera 30-40. I tak to wszystko wygląda. Mam kosmicznie małą wydajność, u mnie truskawki trzeba przebierać. Jest dużo spleśniałych, dużo zgnitych. A wiadomo, truskawka jest owocem miękkim, więc oprysk wnika bezpośrednio, tak? Jeżeli oprysk wnika bezpośrednio, tam nie ma skórki, jest po prostu to najbardziej uczulający owoc. I tak to właśnie wygląda. U mnie nie uczula, dlatego dzieci mogą go śmiało, elegancko jeść. Tu już, jak widzicie, przeszliśmy w Cortlanda. Też piękne jabłko, najbardziej pachnące jakie mam. Jak widać tutaj jedno tam zgnite, ogólnie one później na drzewie bardzo zgniją, gniją szybko, tak jak i Champion, dlatego muszę je najszybciej zerwać. Tutaj mam Bigola, jak widzicie, A te drzewa też mi się przewracają, bo nie mam palików. Nie mam za bardzo też z kim zapalikować. Które się trzymają, one mają 16 lat w tej chwili, albo 17, bo już ten czas tak leci, że już nie nadążam. Ale no mówię, no staram się to wszystko wyjaśnić. Mam nadzieję, że teraz tak dobrze wyjaśniłem, czemu u mnie ten sad tak wygląda. Głównie, tak jak mówię, wydajność, wydajność, jeszcze raz wydajność. Mam sześciokrotnie mniejszą niż inni, dlatego te jabłka mają fenomenalny smak. Byłem w kilkunastu gospodarstwach ekologicznych i dla mnie te jabłka żadnego smaku nie mają, dlatego 7 lat temu właśnie się tym zająłem. Po to, żeby ludziom pokazać, jak smakują prawdziwe jabłka, bo ja Ligola sprzedaję dla frutarian po 100 kilo. Jest to najbardziej soczyste jabłko, jakie mam. Tak jak mówię, czekałem na nie 7 lat od posadzenia. Potrafi być nawet z jednego jabłka 250 ml soku. To jest właśnie ten Ligol, o którym mówię. Więc to jest naprawdę jabłko fenomenalne. Jak coś, zapraszam do odwiedzin, można zbierać z drzewa. Rekordowo miałem u siebie 30 osób w gospodarstwie, wszyscy zrywali. Nie trzeba tu nic myć, tu przyjeżdżasz i wszystko jesz. To samo z truskawką. Przyjeżdżasz, jesz, to samo z wiśnią, przyjeżdżasz, jesz, tak samo i śliwka. U mnie wszystko, co jest w gospodarstwie, które ma około 5 hektarów, po prostu przyjeżdżasz i sobie zrywasz z drzewa, bez żadnego mycia, bez niczego. Nie musisz się bać, że tu coś jest nie tak. Więc jak coś, zapraszam z całego serca do odwiedzin. I jeszcze raz pozdrawiam Dziadkowy Sad Tradycji Smak. Podam też w filmie telefon 500 625 932 500 625 932. Ktoś chce porozmawiać z niektórymi klientami, gadam nawet po godzinie czasu, żeby wszystko wyjaśnić. Więc jeszcze raz z całego serca zapraszam do odwiedzin. Pozdrawiam serdecznie.